Wbiłam w niego jak nóż w serce, 94 miliony złotych, bracie. Właśnie je zabrałam. Całe. Na zawsze. Jego twarz, ta sama, która godzinę wcześniej wykrzywiała się w szyderczym uśmiechu, teraz pobielała jak ściana w krakowskim bloku z wielkiej płyty. Matka upadła na krzesło, kieliszek z czerwonym winem rozbił się o podłogę, a ja stałam tam, w salonie naszego rodzinnego domu w Warszawie, czując, jak krew pulsuje mi w skroniach. To nie była zemsta, to była sprawiedliwość, którą sama sobie wymierzyłam. Ale to nie był koniec. To był dopiero początek. W tej chwili, gdy jego imperium zaczęło się walić jak domek z kart, zrozumiałam, że prawdziwa cena za te słowa nie jest w pieniądzach. Jest w kościach, w snach, w tych nocach, kiedy budzę się z krzykiem, widząc jego oczy, oczy zdrajcy, który ukradł mi nie tylko dzieciństwo, ale i duszę. Trzy słowa. Biedny nieudacznik. Wypowiedziane przy indyku i kluskach, przy śmiechu ciotek i wujków, którzy udawali, że nie słyszą. Ale ja usłyszałam. I świat się zatrzymał. Warszawa, listopad 2025 rok. Zimno przenikało przez okna naszej starej kamienicy na Pradze, tej z wysokimi sufitami i skrzypiącymi parkietami, gdzie ojciec kiedyś palił cygara, marząc o wielkim biznesie. Święto Dziękczynienia, nasza rodzinna tradycja, importowana z Ameryki przez matkę, która w latach 90. wyjechała na stypendium i wróciła z głową pełną marzeń o nowym świecie. Dla nas, Polaków, to było coś egzotycznego. Indyk zamiast karpia, dyniowe ciasto zamiast makowca i ta absurdalna nazwa, która brzmiała jak wyznanie wiary w obfitość. Ale w tym roku obfitość była iluzją. Siedziałam przy stole naprzeciwko Marka, mojego starszego brata, tego, który zawsze był sukcesem rodziny. On w garniturze od Armaniego, ja w prostej czarnej sukience, którą kupiłam na wyprzedaży w H&M, włosy związane w niedbały kok, bo rano musiałam załatwić sprawy w kancelarii adwokackiej, gdzie walczyłam o alimenty dla klientek, których mężowie uciekali z kochankami i pieniędzmi. Marek miał 38 lat, ja 35. On budował imperium. Teknowa, startup technologiczny, który obiecywał rewolucję w logistyce dla polskich firm. Ja byłam tą cichą, tą, która po rozwodzie z Tomkiem tym dupkiem, CEO zostawił mnie z długami i pustym łóżkiem, ledwo wiązała koniec z końcem. Ale pieniądze. Te 94 miliony. To była moja krew. 10 lat temu, gdy Marek startował, pożyczyłam mu wszystko, co miałam. Sprzedałam mieszkanie po babci w Lublinie, wzięłam kredyt pod zastaw klejnotów matki, nawet sprzedałam biżuterię ślubną. To inwestycja w przyszłość, Anka, mówił wtedy, ściskając moją dłoń. Bez ciebie nie damy rady. I dał radę. Teknowa wystrzeliła, kontrakty z Orlenem, inwestycje z Doliny Krzemowej, nagrody w Davos. A ja dostałam 5% udziałów. Niewielki procent, ale wystarczający, by planować powrót do życia.
By kupić mieszkanie, może nawet podróżować. Ale Marek? On zapomniał. Albo udawał. Biesiada trwała w najlepsze. Wujek Staszek opowiadał anegdoty z czasów Solidarności, ciotka Ela nalewała wino. Matka z siwymi włosami upiętymi w kok uśmiechała się blado od śmierci ojca 5 lat temu, jej oczy straciły blask. Marek siedział jak król, gestykulując przy telefonie, pokazując zdjęcia z ostatniej konferencji w Berlinie. Patrzcie, co Teknowa właśnie podpisała. 200 milionów obrotu w tym kwartale. Chwalił się, a wszyscy kiwali głowami z podziwem. Potem przyszła moja kolej. A ty, Anka? Co u ciebie w tej twojej kancelarii? Zapytał Marek, unosząc brew. Ton był żartobliwy, ale oczy. Oczy mówiły, jesteś nikim. Opowiedziałam o sprawie rozwodowej, o kobiecie, którą uratowałam przed bankructwem. Śmiech. No, zawsze miałaś słabość do przegranych, siostra. Wujek Staszek poklepał mnie po ramieniu, biedna Anka, po tym Tomku. I wtedy on powiedział to. Przy wszystkich. Biedny nieudacznik. Zawsze taka byłaś. Ja buduję imperia, a ty ratujesz resztki. Cisza spadła jak kurtyna. Matka spojrzała na niego z wyrzutem, ale nie powiedziała nic. Ciotka Ela zmieniła temat na pogodę. Ja poczułam, jak coś pęka we mnie. Nie łzy, o nie. Gniew. Czysty, palący gniew, jak ten, co pali w piecu węglowym na przedmieściach. Wstałam, wyjęłam telefon. 20 minut później, po szybkim połączeniu z moim doradcą finansowym w Londynie, wysłałam e-mail, wycofanie inwestycji. Natychmiastowe. 94 miliony złotych. Anka Kowalska. On nie uwierzył na początku. Żartujesz, prawda? To nasze święto dziękczynienia. Roześmiał się nerwowo. Ale ja patrzyłam mu w oczy. Nie, Marku. To twoje święto prawdy. I wyszłam, zostawiając za sobą zapach pieczonego indyka i zduszone szlochy matki. Tej nocy nie spałam. Leżałam w swoim małym mieszkaniu na Mokotowie, patrząc w sufit popękany jak moje serce. Myślałam o wszystkich tych latach, o tym, jak po śmierci ojca to ja płaciłam rachunki, jak wspierałam jego marzenia, podczas gdy on balował w klubach na Nowym Świecie. O zdradzie Tomka, który zostawił mnie dla młodszej, bogatszej. O tym, jak świat zawsze brał ode mnie, a nigdy nie dawał. 94 miliony to nie była zemsta. To był mój bilet powrotny do siebie. Ale rano przyszły pierwsze e-maile. Od Marka, Anka, proszę. To zniszczy wszystko. Jesteśmy rodziną. Od inwestorów Teknowa, co się dzieje? Akcje spadają. A ja uśmiechnęłam się po raz pierwszy od miesięcy. Gra się dopiero zaczynała.
W ciągu dnia Warszawa wydawała się inna. Szłam Nowy Świat, mijając kawiarnie pełne studentów, a w głowie odtwarzałam sceny, jego upadek, jego błagania. Ale gdzieś głęboko, pod tą skorupą gniewu, czaił się strach. Co jeśli to zniszczy nie tylko jego, ale i nas wszystkich? Matka dzwoniła, płacząc, dlaczego, kochanie? On jest twoim bratem. A ja odpowiadałam, bo zasłużył, mamo. Nauczysz się z tym żyć. Teknowa zaczęło się chwiać. Wieczorne wiadomości, założycielka wycofuje kapitał, kryzys w polskim techu. Moje nazwisko na pierwszej stronie Onetu. Reporterzy pod drzwiami kancelarii. Marek próbował grać ofiarę, wywiady, w których mówił o rodzinnych konfliktach, ale nie wspominał tych słów przy stole. Nie mówił o tym, jak rok temu odmówił mi pożyczki na terapię po rozwodzie, mówiąc, sama sobie radź, nieudacznico. Minął tydzień. Spotkaliśmy się w kawiarni na Starówce, on blady, z podkrążonymi oczami, ja spokojna, z latte w dłoni. Proszę, Anka. Wróć. Dam ci 10% więcej. Pokręciłam głową. Nie o pieniądze chodzi, Marku. O szacunek. Tego nigdy nie miałeś. Wyszedł, trzaskając drzwiami. A ja wiedziałam, to dopiero rozgrzewka. Prawdziwa zemsta będzie głębsza, dotknie jego duszy. Wtedy zaczęłam planować. Niepośpiesznie, nie na gorąco. Z zimną precyzją adwokata, który wie, że sprawiedliwość to nie miłosierdzie. Zebrałam dokumenty, te stare umowy, e-maile, w których obiecywał wspólną przyszłość. Skontaktowałam się z dawnymi pracownikami Teknowa, tymi, których zwolnił bez litości, by optymalizować koszty. Jedna z nich, Kasia, była moją klientką, mabyn, wypalenie, rozwód spowodowany stresem. Pomogę ci, jeśli pomożesz mi, powiedziałam jej przy telefonie. Nocą śniły mi się twarze, ojciec, dumny z nas obojga, matka, łamiąca się jak gałąź, Marek jako dziecko, tulący się do mnie po burzy. Ale budziłam się zdeterminowana. Zdrada nie jest genetyczna, ale karma jest sprawiedliwa. Do końca miesiąca Teknowa straciło 30% wartości. Marek sprzedawał akcje desperacko. A ja kupowałam kawę w tej samej kawiarni, patrząc na billboardy z jego twarzą, która teraz wyglądała na poobijaną. Grudzień 2025 rok. Śnieg padał na ulice Warszawy grubymi płatami, jakby niebo chciało zakopać nasze grzechy. Mieszkałam teraz w wynajętym mieszkaniu na Żoliborzu Małym, ale z widokiem na Wisłę, gdzie fale szumiały jak szept sumienia. Pieniądze z wycofania inwestycji nie przyszły od razu. Procedury prawne ciągnęły się jak smród po gaciach, ale wiedziałam, że są moje. Tymczasem utrzymywałam się z kancelarii, sprawy rozwodowe, alimenty, te małe zwycięstwa, które dawały mi siłę.
Matka odwiedziła mnie w niedzielę. Weszła z torbą pełną pierogów tych z mięsem, jak lubił ojciec. Siedziała na kanapie, mieszając herbatę, unikając moich oczu. On jest załamany, Anka. Nie śpi, pije. Prosił, żebym ci powiedziała. Że żałuje. Żałuje. Po tych latach lekceważenia. Przypomniałam jej o weselu Marka 5 lat temu, jak stałam z boku, podczas gdy on tańczył z żoną Anitą, tą blondynką z korporacji, która patrzyła na mnie z góry. Twoja siostra. Ach, ta adwokatka od biedaków, szeptała do koleżanek. Mamo, on mnie zniszczył. Nie tylko słowami. Pamiętasz, jak po śmierci taty to ja płaciłam za twoje leki? A on wysyłał czek na Boże Narodzenie i myślał, że to wystarczy. Matka zapłakała cicho. Jesteście krwią z krwi. To rodzina. Rodzina. Słowo, które kiedyś było tarczą, a teraz klatką. Ale przeszłość nie dawała spokoju. Zaczęłam grzebać w starych pudełkach, tych z dzieciństwa w naszym domu na Pradze. Zdjęcia, ja i Marek na rowerach po bulwarach wiślanych, śmiech w obiektywie. List od ojca, dbajcie o siebie nawzajem. To jedyne, co mamy. Ojciec, inżynier w Hucie Warszawa, marzył o tym, by Marek poszedł w jego ślady, ale Marek chciał więcej Ameryki, Doliny Krzemowej. Ja zawsze byłam tą stabilną, tą, co zostaje. Zdrada zaczęła się wcześniej. W 2015 roku, gdy Teknowa startowało. Marek potrzebował pieniędzy pilnie. Ja sprzedałam wszystko. Ale w umowie. Małe kruczki, które prawnik kazał mu wcisnąć, klauzulę o warunkowym zwrocie, jeśli firma urośnie. Gdy urośnie, nie zwróciłam uwagi. Zaufanie. To był mój błąd. Teraz, z perspektywy, widziałam to jasno. Po rozwodzie z Tomkiem tym, CEO zdradził mnie z asystentką w jego firmie prawniczej, zamknęłam się w sobie. Terapia pomogła, ale blizny zostały. Marek wiedział o tym. Wiedział, bo mu opowiadałam przy winie w 2020 roku, podczas lockdownu. Jesteś silna, Anka. Silniejsza niż ja, mówił wtedy. Kłamstwa. Spotkałam Kasię w małej knajpce na Nowym Mieście. Była drobna, z włosami farbowanymi na rutą, oczy zmęczone jak u mnie. Zwolnił mnie po macierzyńskim. Powiedział, że nie pasuje do zespołu. Opowiedziała o godzinach nad godzinach, o tym, jak Anita, żona Marka, sprawdzała jej e-maile. Zebrałyśmy dowody, maile, świadectwa, nagrania. Pozwę go, powiedziała Kasia. A ja ci pomogę. Za darmo.
Wieczorem dostałam wiadomość od Anity, jesteś potworem. Marek jest w depresji. Potwór. Ja. Ta, co dała mu wszystko? Zadzwoniłam do niej po raz pierwszy od lat. Powiedz mu, że to dopiero początek. Za te słowa zapłaci nie pieniędzmi, ale duszą. Śnieg za oknem wirował, a ja siedziałam z laptopem, pisząc skargę do Urzędu Ochrony Konkurencji. Teknowa miało brudne sekrety, nieuczciwe praktyki, unikanie podatków. Moje 5% dawały mi dostęp kiedyś. Teraz użyłam kontaktów z kancelarii. Pierwszy cios, dochodzenie rozpoczęte. Marek dzwonił codziennie. Głos drżał. Anka, proszę. Spotkajmy się. Jak rodzina. Odmawiałam. Ale w końcu zgodziłam się na neutralnym gruncie w Parku Saskim pod pomnikiem Chopina. Przyszedł sam, w starym płaszczu, broda nieogolona. Dlaczego? Te 94 miliony. To mój dom, moja przyszłość. Usiadłam na ławce, patrząc na liście opadające jak łzy. Bo nazwałeś mnie nieudacznikiem. Przed wszystkimi. Ale to nie o to chodzi. O to, że zawsze tak myślałeś. O to, że ukradłeś mi życie, udając brata. Opowiedział mi wtedy o swoich lękach, presja ojca, strach przed porażką. Zawsze zazdrościłem ci twojej normalności. Zazdrość. To paliło mocniej niż gniew. Uścisnęliśmy sobie dłonie kruche jak szkło. Ale gdy odchodził, wiedziałam, nie wybaczę. Nie jeszcze. W domu otworzyłam butelkę wina czerwonego z Podkarpacia. Pijąc, wspominałam Tomka, jak obiecywał na zawsze, a zostawił z długami. Marek był inny rodzina. Ale zdrada rodziny boli podwójnie. Tej nocy śniła mi się matka, wybacz, zanim będzie za późno. Obudziłam się zlana potem. Za późno? Jeszcze nie. Rano media huczały, skarga na Teknowa, korupcja w zarządzie. Moje dzieło. Marek stracił dwóch kluczowych inwestorów. A ja? Czułam ulgę, ale i pustkę. Zemsta smakuje gorzko, jak espresso bez cukru. Styczeń 2026 rok. Nowy rok przyniósł mróz, który gryzł w kości i chłód w moich relacjach. Kancelaria kwitła, sława e-adwokatki, CEO rozwaliła Teknowa, przyciągała klientki, kobiety zdradzone, firmy skrzywdzone. Ale pieniądze z inwestycji? Wreszcie przyszły przelew na konto 94 miliony plus odsetki. Kupiłam sobie nowe biurko, skórzane, z widocznymi szwami jak blizny na duszy. I zaczęłam planować podróż do Gdańska, może kurs żeglarstwa. Życie po raz pierwszy wydawało się moje.
Ale Marek nie odpuszczał. Przysłał list pisany ręcznie, kaligrafią, którą ojciec nas nauczył. Anka, pamiętasz nasze tajemnice? Tamten letni obóz nad Zalewem Zegrzyńskim, gdzie obiecaliśmy sobie wieczną lojalność. Ja złamałem przysięgę. Daj mi szansę to naprawić. Tajemnicę. Tak, pamiętałam, jak ukradł mi pierwszą miłość, flirtując z Kasią z klasy, by pomóc mi się pozbierać. Albo jak po maturze powiedział ojcu, że to ja palę trawę, by odwrócić uwagę od siebie. Matka organizowała rodzinne spotkanie w naszym starym domu na Pradze. Nie chciałam iść, ale poszłam dla niej. Stół zastawiony, barszcz, krokiety, resztki tradycji. Marek siedział skulony, Anita obok, z twarzą jak maska. Przepraszam, powiedział cicho, patrząc w talerz. Te słowa. Byłem pijany, zestresowany. Pijany? Zestresowany? Nie, Marku. Byłeś sobą. A ja? Ja byłam twoim workiem treningowym. Wtedy Anita wtrąciła się, jesteś zazdrosna. Zawsze byłaś. O jego sukces, o naszą rodzinę. Naszą? Ona, która nigdy nie widziała, jak czyścimy kible w dzieciństwie. Wstałam. Twoja rodzina, Anito. Ja mam swoją sprawiedliwość. Wyszłam, trzaskając drzwiami. Na ulicy, pod latarniami, zadzwoniłam do Kasi, gotowa na zeznania? Dochodzenie UOKiK nabierało tempa. Świadkowie mówili, nielegalne umowy, faworyzowanie kontrahentów. Marek walczył, prawnicy, kontrataki. Ale ja miałam asa, stare nagranie z wesela, gdzie żartobliwie przyznawał się do triaków w biznesie. Opublikowałam je anonimowo na LinkedIn. Chaos. Wtedy przyszedł cios. Lekarz matki zadzwonił, zawał. Stres. Była w szpitalu na Solcu, blada jak śnieg. Pobiegłam tam, serce w gardle. Marek już był, trzymał jej dłoń. Spojrzał na mnie z wyrzutem. Widzisz, co narobiłaś. Lekarz powiedział, odpoczynek, zero stresu. Wyszliśmy na korytarz. To twoja wina, syknął. Nie twoja. Twoje słowa, twoja pycha. Ale w środku pękałam. Matka jedyna, co kochała nas równo. W szpitalu przy jej łóżku wyszeptała, przestańcie. Jesteście moimi dziećmi. Obiecałam. Ale gdy wyszłam, gniew wrócił. Zemsta nie jest czysta, brudzi ręce. Teknowa w kryzysie, zwolnienia, protesty pracowników pod siedzibą na Woli. Kasia dostała swoje odszkodowanie, nowe życie. Dziękowała mi przy kawie, jesteś bohaterką. Bohaterka? Nie. Zemsta to nie bajka.
Marek zaproponował ugodę, 50 milionów zwrotu plus przeprosiny publiczne. Rozważyłam. Ale potem przypomniałam sobie jego oczy przy stole, te pełne pogardy. Nie. Wysłałam odpowiedź, zbyt mało. Zbyt późno. Wieczorem, w samotności, otworzyłam album. Zdjęcia z dzieciństwa, ja i on, nierozłączni. Łzy spłynęły. Ale otarłam je. Droga powrotna zamknięta. Luty 2026 rok, Warszawa tonęła w szarym błocie, a moje serce w cieniach wątpliwości. Matka wyszła ze szpitala, ale była słaba, chodziła o łasce, oczy pełne cieni. Mieszkała teraz u mnie na Żoliborzu. Jej obecność była jak balsam i trucizna. Opowiadała historię z młodości, jak poznała ojca na dancingach w domu chłopa, jak walczyli o przetrwanie w PRL-u. Miłość to wybaczenie, Anka. Nawet gdy boli. Ale wybaczyć? Nie mogłam. Marek odwiedzał nas co tydzień, przynosił kwiaty, próbował żartować. Anita odeszła, plotki mówiły o rozwodzie, o jej ucieczce do Krakowa z nowym. On był wrakiem, chudy, z siwymi pasmami w włosach. Straciłem wszystko, przyznał kiedyś, patrząc na Wisłę z balkonu. Ale ty. Ty masz prawo do gniewu. Prawo? To słowo paliło. W kancelarii wzięłam nową sprawę, korporacja, która zwalniała matki po urlopach. Echo Teknowa. Wygraliśmy w sądzie nagłówek w Gazecie Wyborczej. Adwokatka Kowalska bije system. Sława rosła, ale pustka nie malała. Spotykałam się z terapeutą panem Janem, starszym panem z brodą jak Einstein. Zemsta to łańcuch, pani Anno. Kim pani jest bez niego? Bez niego? Byłam Anką tą, co czytała Dostojewskiego w metrze, co marzyła o pisaniu książek. Zaczęłam pisać dziennik, strony pełne furii, potem żalu. O Tomku, jak znalazłam SMS Y, jak płakałam w poduszce. O Marku, jak w dzieciństwie bił mnie za słabość, a potem przepraszał cukierkami. Wtedy przyszła bomba. Anonimowy e-mail, załącznik z dokumentami. Teknowa nie tylko oszukiwało, prało pieniądze dla rosyjskich oligarchów tuż przed wojną. Marek wiedział. Mój brat zdrajca nie tylko mnie, ale i kraju. Serce stanęło. Skontaktowałam się z ABW anonimowo, przez znajomego w prokuraturze. Spotkanie z Markiem w Parku Łazienkowskim, łabędzie na stawie, wiatr niosący liście. Wiem o Rosjanach, powiedziałam sucho. Zbladł. To nie tak. To desperacja. Sankcje, utrata rynku. Desperacja? Jak twoje słowa przy stole? Też desperacja? Przyznał się, potrzebowałem pieniędzy. Po twoim wycofaniu. Więc to moja wina. Nie. Jego.
Oddam się w ręce, szepnął. Ale proszę, nie mów matce. Kiwnęłam głową. Ale w środku burza, brat, złodziej, szpieg. Wieczorem przy kolacji z matką udawałam. Ale ona wyczuła, coś ukrywasz, dziecko. Nic, mamo. Tylko sprawy. ABW ruszyło, rewizje, aresztowania. Media szalały, skandal Teknowa powiązania z Kremlem. Marek zniknął, uciekł do Niemiec, plotki mówiły. Matka załamała się, mój syn. Zdrajca? Trzymałam ją, szlochając obie. To była cena nie miliony, ale dusze. W terapii pan Jan powiedział, zemsta to lustro. Widzisz w nim siebie. Tak. Widziałam zranioną dziewczynę, co stała się mścicielem. Ale czy zwycięzcą? Kasia zadzwoniła, dostałam pracę. Dzięki tobie. Uśmiech przez łzy. Ale nocą śniły mi się kajdanki na jego rękach. Marzec 2026 roku, wiosna budziła Wisłę, ale w moim sercu zima trwała. Marek został ekstradowany, widzę go w TV, skuty, w garniturze, który kiedyś lśnił. Proces w sądzie na Lesznie, ja jako świadek, choć nie chciałam. Stał tam, patrząc na mnie błagalnie. Siostro. Sędzia pytała o inwestycje, o zdradę. Opowiedziałam wszystko, od dzieciństwa po te słowa przy indyku. Sala zamarła. Dlaczego? Zapytał dziennikarz po. Bo sprawiedliwość nie czeka na święta. Ale w środku pękałam. Matka nie przyszła zbyt słaba. Pisała listy, wybacz mu. Dla mnie. Wybaczyć? Po tym, jak sprzedał duszę. Teknowa upadło, upadłość, pracownicy na bruk. Kasia otworzyła własną firmę doradztwo dla matek. Ja założyłam fundację Pomoc dla zdradzonych kobiet. 20 milionów z moich pieniędzy poszło na to. Reszta na nowe życie, kurs pisarski w UW, podróże najpierw do Gdańska, na molo, gdzie fale szumiały wolność. Ale Marek w więzieniu w Barczewie, skazany na 7 lat za pranie i zdradę gospodarczą. Odwiedziłam go raz, cela zimna, zapach wilgoci. Przepraszam, powiedział, głos łamiący się. Te słowa. Byłem potworem. Przytuliłam go przez szybę. Wiem. Ale nie mogę zapomnieć. Wyszłam, łzy na policzkach. Matka zmarła w kwietniu cicho, we śnie. Rak, którego nie powiedziała. Pochowaliśmy ją na Powązkach, pod dębem ojca. Marek przysłał kwiaty z więzienia. Stałam tam, w deszczu i po raz pierwszy poczułam pustkę. Zemsta wygrała, ale CEO straciłam.
Terapia pomogła, jesteś wolna, Anno. Wolna. Piszę książkę o nas, o zdradzie, o cenie. Tytuł: Nieudacznik, który wygrał. Anita wróciła, prosiła o pomoc w rozwodzie. Odmówiłam. Sama sobie radź. Maj 2026 rok, Warszawa kwitła kasztanami, a ja po raz pierwszy kwitłam naprawdę. Fundacja rosła, warsztaty, prawne porady, kobiety, które mówiły dziękuję jak echo mojego zwycięstwa. Pieniądze? Inwestowałam mądrze w zieloną energię, w Polskę jutra. Nie w imperia, ale w ludzi. Marek pisał listy o refleksji, o planach po wyjściu. Zmieniłem się, Anka. Dla ciebie. Czytałam, ale nie odpowiadałam. Czas leczy, ale blizny zostają. Spotkałam kogoś, Pawła, pisarza z mojego kursu. Ciepłe oczy, śmiech jak letni deszcz. Nie spieszyliśmy się, nauczyłam się ostrożności. Spacer po Łazienkach, rozmowy o Dostojewskim, o zbrodni i karze, gdzie Raskolników płaci za zemstę. Książka wyszła w październiku, bestseller, wywiady w TVN. Ludzie pisali, jesteś inspiracją. Ale ja wiedziałam prawdę, jestem ludzką, z ranami. W rocznicę Święta Dziękczynienia usiadłam przy stole sama, z indykiem z delikatesów. Podniosłam kieliszek, za sprawiedliwość. Za stratę. Za nowe początki. I po raz pierwszy za Marka. Może wybaczę. Kiedyś. Zemsta nauczyła mnie, gniew to ogień, co pali, ale i oświetla drogę. Idę nią prosto, z podniesioną głową. Warszawa patrzy, a ja. Ja żyję.